gsbeats.com, kurwa, jeszcze low, flow. Przybyło to z wiatrem, ziom nie zawsze z fartem Mhm. No tak. Jeszcze raz.
gsbeats.net.
.net, jeszcze raz, kurwa, check. Przybyło to z wiatrem, nie zawsze z fartem, ziom, to tylko ta wena już mnie rozpiera, bo chciałbym, żeby ten traczek tu rozjebał, mimo że Boba nie ma. Kilka wersików tu na wstępie, niech w nowym roku się każdemu dobrze wiedzie. To sylwestrowy mindfuck, taki ode mnie kilka tych słów, wiadomo szczerze. Niech pamięć o życiach cię nie zawiedzie. Ile wartości, ile honoru, ile tych słówek ustawi ciebie ziomek tu do pionu. Sam szukam czegoś, jakiegoś tu wzoru, bo jak na razie chemiczny jeszcze do tej pory mi nie pomógł. Więc chwilę na siebie, wow, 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 więc chwilę dla siebie niech ktoś znajdzie wreszcie i szczerzej niż szczerze, co nieco szepnie. Chwilowo ja nie wiem, czy sam chcę więcej, czy tak naprawdę nie próbowałem więcej, czy tak naprawdę nie próbowałem jeszcze tego tu życia, tego tu bita. Piszę ziomek sam swojego tripa, czy będzie okej, czy będzie on bad, proszę ciebie, sam sobie stwierdź. Ej, niech ta zamuła zostanie na chwilę w tyle, kurwa. Nie tak, jeszcze raz pojebałem się w tym wersie, ej. Niech ta zamuła zostanie chwilę na chwilę, kurwa, na pierdolonym tyle. Otwarta ma bania, otwarte me pięści, lecz sam, kurwa, w sumie nie wiem do kiedy. Pozdrawiam wszystkich w ostatnim wersie, wersiku, niech tobie się wiedzie weseliżmy z tyłu, ej. Więc.